Szczęść Boże, mamy dzisiaj czwartek i zapraszam Was na kolejną kromkę słowa. Dzisiaj posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Ezekiela. Następnie zaprowadził mnie z powrotem przed wejście do świątyni, a oto wypływała woda spod progu świątyni w kierunku wschodnim. Ponieważ przednia strona świątyni była zwrócona ku wschodowi, a woda płynęła spod prawej strony świątyni na południe od ołtarza. I wyprowadził mnie przed bramę północną i poza murami powiódł mnie do bramy zewnętrznej, zwróconej ku wschodowi. A oto woda wypływała spod prawej świątyni na południe od ołtarza. A on rzekł do mnie: woda ta płynie na obszar wschodni, wzdłuż stepów i rozlewa się w wodach słonych, a wtedy wody stają się zdrowe. Wszystkie też istoty żyjące, od których tam się roi, dokądkolwiek potok płynie, pozostają przy życiu. Będzie tam też niezliczona ilość ryb, bo dokądkolwiek dotrą te wody, wszystko będzie uzdrowione. A nad brzegami potoku mają rosnąć po obu stronach różnego rodzaju drzewa owocowe, których liście nie więdną, których owoce się nie wyczerpują. Każdego miesiąca będą rodzić nowe, ponieważ woda dla nich przychodzi z przybytku. Ich owoce będą służyć za pokarm, a ich liście za lekarstwo. Ten dzisiejszy obraz z księgi Ezekiela pokazuje proroka, który jest poza murami miasta i który obserwuje, jak daleko sięga ten rwący strumień Bożej łaski. My mocno wierzymy, że Boga nie da się ograniczyć Kościołem. On tak bardzo kocha każdego człowieka, że nawet poza murami znajdzie drogę do każdego człowieka, by go zbawić. I to jest dobra nowina dla nas. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.